Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie gierkę Invisible Incorporated. Z tego co pamiętam, to jakaś turówka była grana, zobaczcie, przeze mnie w dwa tysiące szesnastym roku, więc bardzo dawno. Zagrajmy sobie na razie tutorial. Zobaczmy, z czym to się je.
Operator, we have a delicate situation here. Decker found himself some trouble on his day off.
Hmm.
Something involving a whiskey bar and his big loud mouth. He's usually better at covering up after such indiscretions, but this time F T M security got the drop on him. They noticed his non-market augments, and now they're curious about where he got them. I'd like to leave him to sweat it out for a while, but we can't have this coming back on us. We're going to break him out. Incognito has activated his failsafe neural uplink. I'm patching you through now.
No, ciekawa historia. Musimy uratować pijaczynę naszego kolega.
There he is. Wake him up. Decker was captured. Again. Let's make sure he can walk. Let him catch his breath. But don't dally. They'll notice our intrusion soon.
Zasapał się. <laughs> Jak to na kacu, nie? Dobra, fajnie, ale gdzie mam... <coughs> Przepraszam, gdzie mamy się poruszać?
Get to the door. We don't have visibility on the hallway. You'll have to manually check for hostiles. It's unlocked. Get him out and be careful not to alert the guard.
I co? Aha, dobra, koniec tury. Też coś drinkuje. Co ja mam tu zrobić?
Decker's tools should be in that safe. He'll need his neural disruptor to take down these guards. Good.
Dobra.
Now approach the guard from behind and neutralize him.
Czego on tam pilnuje? Chłop to nie wiem, stoi w miejscu. I co teraz mam zrobić?
Yy. Aha, tutaj mam znacznik, dobra. Ciach! Porażony prądem, powalony. Śpi. No, dobra, i co tu możemy zrobić? Drak.
Brutal, but effective. Proceed to the next door.
Aha, dobra, to go zostawmy. Chłopa, niech sobie leży. Pikniemy. Koniec tury.
Close the door to cover our tracks. If they catch us, we'll lose uplink again.
Dobra. Pikniemy.
We're going to need power in order to hack their system. Jack that console for a quick boost.
No to taka cyberpunkowo, powiem wam, fajna gierka. Hakujemy.
Good. That'll help us bypass any security devices we encounter.
Miałem drzwi zamknąć za sobą. Open door pick. No dobra, właśnie wiem o tym. Troszeczkę inne podejście do, powiem wam, skradanko turówki. Bardzo fajnie. Oho. Mam jakąś kamerę, tak? Co patrzy? No i co teraz? Co ja mam zrobić? Tu wszędzie jestem w polu rażenia. No dobra, wejdźmy w to. Nie, nie da się. Hmm. Nie za bardzo wiem, co mam zrobić, powiem wam, bo tą konsoli nie mogę zhakować. No dobra, jak tu wejdę, no to co ja mam zrobić? Zakończmy turę. I co? O, tu patrzcie. Nie, nie mogę. Do tej konsoli jeszcze raz podejść? Nie. Nic mi, nic mi to nie daje. Dobra, idźmy tu. Patrzcie, ten gościu znowu wstał.
Investigating the area.
Dobra. Może tu muszę to wyłączyć? Ciapnąłem go znowu, ciapnąłem.
Hajs mu zabierzemy. Patrzcie, mamy sloty na różne rzeczy. Tylko pytanie moje brzmi, co my mamy zrobić dalej? Aha. Breaks firewall. A. Rozumiem, czyli my tutaj musimy iść na dół. Zamykamy drzwi. Dobra, koniec tury. Te tury trochę są takie bez sensu, wiecie, bo w momencie, kiedy nie mamy walki żadnej i takich rzeczy, to nie powinno być czegoś takiego jak blokada. Dobra, teraz tak, zakończmy turę. Teraz użyjmy tej naszej Access Incognita. Breaks one firewall. Ale gdzie? Puh, co ja mam tu zrobić, powiedzcie mi? Bo nie wiem. Zobaczcie, tutaj nie mogę wejść. A, dobra, bo ja nie spojrzałem przez ten. Myślałem, że mam już odkryte.
If that camera locks on, it'll alert the whole building.
A, no dobra, bo ja myślałem, że już widzę, co się, co jest w pokoju, a to tylko pokazywało mi obszar.
We need incognito to hack it.
Dobra, rozumiem. Teraz biorę to. Hakuję tą kamerę. Dobra. Wyłączona.
Camera compromised. Its eyes are ours now. Let's keep moving. Caution is our friend, operator. Get into position beside that door and scout the next room.
Dobra. Tu mamy typa.
That guard doesn't look like he's moving. Let's give him a reason to, shall we?
Mhm. Dobra, czyli musimy użyć babeczki znowu. Nie, nie za bardzo. A, czyli drzwi otworzymy, tak?
Did you see that?
All right, he's coming. Make sure Decker is ready for him.
Ambush. End turn, dobra. Powiem wam, ciekawa gierka. Ciach. Z zaskoczenia go żeśmy ciapnęli.
Nice work. We're almost there. Keep out of sight and we should be able to get out of there in one piece.
Co masz, chłopie? O, medyczne masz zasoby. A czemu tamtego hajcu żeśmy nie dostali? Dobra, idziemy dalej. Patrzcie, widzicie? Trzy rundy. Dobra, end.
Pikniemy. Otworzymy. Przejdziemy.
Hold up. Incognita has detected danger around the next corner.
Zamkniemy. I co? Aha, dobra. Teraz musimy dojść tutaj. I piknąć znowu za rogiem. Hm.
One more camera. We need more power for Incognita to bypass that hardware. Look for another console.
No jest konsolka. Dobra, skończmy turę teraz. Dobra, i teraz podchodzimy do konsoli. Pyk. Dziabniemy jakieś punkciki.
Only one camera between you and the exit.
Ło!
Use Incognita to take it over.
Zróbmy koniec tury. Budzi się chłop. Ciachnięte. A tego nic nie możemy zrobić. Tu mamy podgląd na całą.
All right, let's keep moving. The teleporter is just up ahead. Get to it and we'll use it to return to the jet.
Pikniemy. O, tu mamy typa. Holding in blind spots.
That guard is wearing armor. Be careful, the disruptor won't work on him. We'll have to use his blind spots to slip by.
Aha, czyli... Dobra, koniec tury, bo nie mamy punktów akcji. No i co teraz? Przejdę na tą stronę. I co, mogę ciapnąć? No pistolet. Nie mogę chyba. No dobra, no ale on tu nie ma blind spotów. Aha, dobra, ma. Nie, nie ma. Tu jak wejdę. Tu jest blind spot, tak? Aha. I co teraz? Tu widzi. Czy ja mogę coś zrobić? Nic. Hmm. Nie, no ja mógłbym do niego teoretycznie podejść, tak? Bo zobaczcie, tutaj mógłbym... Dobra, end turn, Boże, nie widzę. Ślepy jestem. Nie miałem punktów akcji, dlatego nie mogłem tu podejść. No takie trochę dziwne, powiem wam, że on nas nie widzi, nie?
That looks like the last of the security detail. Observe his movements so there are no more surprises.
Looks like he's patrolling. No trouble as long as we stay behind cover and out of his sight.
Dobra, teraz skończymy turę. To bez problemu, to wszystko na żółto mamy. A czekajcie, czy ja go mogę zdalnie ciapnąć? Ten tam nas szuka, ale nas nie znajdzie. Czy ja tego gościa mógłbym zdalnie ciapnąć? To mnie to zastanawia. Czy ja go mogę coś? Nie mogę. Szkoda. No dobra. No i tu mamy ekstrakt. Pyk.
We're done here. Rendezvous with Internationale and get ready for the next mission. We've got a lot more work to do.
Eee, powiem wam, ciekawa opcja. To jest taka skradanko, turówka z elementami jeszcze hakowania. Super sprawa. Powiem wam naprawdę, bardzo ciekawie się zapowiada. Ale myślę, że to już w następnym odcinku, także ja się z wami żegnam i do zobaczenia.